Myślę, że modlitwa już wstępna była i dziękuję Bogu za to i dziękuję Mu też za słowo i za ten dzień i za to, że dzisiaj się tutaj gromadzimy. Nie dlatego, bo jest niedzielka, jak to się mówi popularnie, trzeba przyjść do kościoła, ale dlatego, że w sercu pragniemy. A niektórzy może jeszcze nie widzą tego pragnienia, ale ono przyjdzie, bo Bóg daje więcej. Zawsze to mówię, bo jest więcej. Nie jest to, co przeczytamy sobie tylko raz, ale przed Nim w komorze i na kolanach naprawdę jest więcej. Więc witam Was z wielką radością. Mam w wstępnym słowie psalm. Dzisiaj jest chyba dzień psalmów. Mają wszyscy może Biblię z psalmami? Nie masz Biblii z psalmami? No, można wziąć. 127 psalm będzie. Nie będzie to cały psalm. Będą to tylko dwa wersety z tego psalmu. Postanowiłem rozpisać to króciutko, bo jak mówiłem o wiele, wiele wcześniej, staram się, by nie było obfitości, żeby nie wypadało z talerza. Psalm 127.
127.
Tak, 127 psalm. Zresztą zbierałem dużo długopisów z tego wrażenia.
Mam.
Pięknie. Jeśli mamy ten psalm 127, rozpoczniemy jedynie dwa wersety. Pieśń pielgrzymek Salomona. Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. Daremnie wcześnie rano wstajecie i późno się kładziecie, spożywając chleb w troskach. Wszak On i we śnie obdarza umiłowanego swego.
Bracia, siostry i goście, mówi się czasami, że niewiele z Bogiem to wiele. Macie tak?
Mamy.
Ja tak mam. Nie mam jakichś gór wielkich, ale mam tą drobinkę i dla mnie to jest wiele. Ale prawda jest równie odwrotnością tych słów: BezBoga wiele to nic. Mam wszystko, skarby tego świata, ale bez Boga. O tym właśnie mówi ten fragment psalmu. Jeżeli nasze działania nie są ukierunkowane Słowem Boga i prowadzeniem przez Niego, jest to po prostu strata czasu. Na własną rękę możemy zakładać różne projekty, budować coś, wdrażać coś. I to w służbie Bogu nawet. A ja mam taki problem, a ja taką służbę sobie wymyśliłem przed Bogiem. Ojeju, taką czadową służbę przed Bogiem wymyśliłem. Możemy budować imperia, organizacje, gromadzić słupki, wykresy wskazujące na takie osiągnięcia w świecie. No bo przecież ten Kościół ma ponad 10 tysięcy ludzi, no fenomenalne to jest. Ale jeśli to nie jest osadzone przez Pana, warte jest mniej niż zero, jak w tej polskiej piosence. Są dwa sposoby, by zbudować dom. Jednym jest realizowanie planów według własnej wiedzy, umiejętności i możliwości finansowych. No przecież ludzie się budują, realizują te plany. A potem proszenie Boga o błogosławieństwo nad ukończoną budowlą. Panie, pobłogosław. Inny sposób, uważam, że ten najlepszy, to oczekiwanie na niepodważalne działanie Boga i dopiero wtedy rozpoczęcie pracy w tej świadomości, że jesteśmy zależni od Niego, od naszego Pana i Zbawiciela. Pierwszy kierunek i projekt nigdy nie wychodzi poza ramy cielesne. Nie wyjdzie nic, nie będzie nic ponadto. Ale w drugim przypadku, o którym mówiłem, możemy obserwować Boże działanie. Wiemy o tym, że Bóg zaopatruje, tak? Ma zawsze wyczucie czasu. Czasami nam się wydaje, no ile on jeszcze będzie czekał, Bóg, modlę się, żeby chciał tego rozwiązania.
Splata różne okoliczności i sytuacji, które nie miałyby prawa same z siebie zaistnieć. Bywa tak? Ale to jest niemożliwe. Tu postawił człowieka, tam postawił sytuację, tu dał rozwiązanie, tu obłogosławił finansowo, tu otworzył zamknięte drzwi. Bracia i siostry i goście, budowa z Bogiem to całkowicie, kompletnie inna historia, niż nam się wydaje. Jeśli człowiek buduje sam, bez niego, jest tragizm. Z wierzchu może wyglądać dobrze, ale serce człowieka w środku płacze. Ono wyje. On z wierzchu może mieć piękne okularki, uśmiechać się ten człowiek, być radosnym, a nagle przychodzi czas, nie wiemy dlaczego on kończy swój żywot, przykładowo w samochodzie, bo taką podjął decyzję. Bez Boga życie nie ma sensu. Jest pustką. Co dzień ludzie potrzebują i próbują wypełnić te wiadro życia. I więcej tu, i więcej tam, i więcej uciech, więcej tamtego. Ale wstają rano i ciągle czują się tak samo. I codziennie muszą wypełniać tym światem swoje serca. A nie wypełnią go nigdy. Jedynie może wypełnić nas JezusChrystus.
Amen.
On obdarza umiłowanego, jak w tym psalmie. Czy jest dobrze, czy jest źle, nie idź nigdy sam. Idź z Bogiem drogą Jezusa Chrystusa. W tym świecie wartości nie są jakby najważniejsze. Jeden z wielkich przedsiębiorców, Steve Jobs, przed swoją śmiercią zauważył bardzo ważną rzecz, że zegarek za $300 i ten za $10 pokazują ten sam czas. Nie ma to jakby mega wartości, ważności. A co jest w naszych sercach ważne?
JezusChrystus.
Jeśli budujemy na skale Chrystusowej, to nie próżno budujemy. Bóg poprowadzi w każdych decyzjach. Ja wiem, że jak trwoga, to do Boga. To jest normalne, naturalne i to jest dobra rzecz. Wielu to przywiodło do naszego Pana i Zbawiciela. Ale kiedy nie ma trwogi, kiedy nic się nie dzieje, trwajmy w Bogu, trwajmy w Jezusie Chrystusie. Słuchajmy to, co chce do nas powiedzieć Duch Święty. Usłyszmy te ciche wołanie i idźmy za Nim. Raduje się moje serce, I wierzę, że każdy z nas tutaj buduje, a jeśli nie buduje, to i dzisiaj zacznie budować. By niedaremne to było same z siebie budowanie. Bo z Bogiem, jak wybudujesz, to ta budowla się nie rozsypie. Choć może dmuchać, może chuchać, możesz pośliznąć się i kolano sobie zedrzeć, ale wiesz, gdzie masz przyjść i wiesz, gdzie Bóg i jak cię opatrzy i wiesz, że cię podniesie. Dlatego budujmy na Bogu. Niech nasze miasto będzie Bożą twierdzą. Niech nasze serce będzie twierdzą Ducha Świętego. Oddajmy Mu cześć i chwałę. Oddajmy Mu cześć i chwałę. Powstajmy i oddajmy to, co jest najlepsze z serca, z wnętrza, z ducha. Niech On widzi to, co jest w nas, każdą rozterkę, każdą trudność i to, co jest w naszych sercach. Jeśli dziś myślisz i uważasz, o ja nie jestem godzien, to jest nieprawda. Przyjdź do Boga i powiedz, Panie, ja nie jestem godzien, trudno mi, nie nadaję się, ale proszę Cię o jedno, uzdolnij moje serce, uzdolnij mnie do tego, bym głosił, byś odebrał sobie z tego chwałę, by ktoś moją postawą, moim sercem usłyszał o Tobie. Bo to nie chodzi o nas, tu chodzi o innych. Tu chodzi o Jezusa Chrystusa, to co uczynił, żeby dotarło to do tych głębin serc naszych rodzin. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale łatwo jest z Bogiem, bo samemu nie jest. Cześć i chwała Jezusowi Chrystusowi.
Amen.